Trzydzieści sześć pięć. Proszę panią, ma pani jeszcze pomoże?
X, ile jest do przodu?
Jak go teraz? Jak go teraz?
No i teraz stronę ma skręcić.
No, w prawo.
No to w lewo. Ile?
Dwa.
Dzisiaj zaprosić na spotkanie z królową nauk, wielmożną matematyką. Gdzie ta matematyka?
Tu wszędzie.
No właśnie, słuchajcie, jeżeli sprawdzamy, jaka temperatura jest dzisiaj na podwórku, to jest Matematyka. Jeżeli mama waży cukier potrzebny do ciasta, to jest matematyka.
Matematyka.
A jak chcemy odmierzyć sobie kawałek materiału albo paseczek papieru, to jest A jak gramy w grę planszową albo w szachy?
Matematyka. Matematyka.
A jak będziemy kupować zabawki albo, no to matematyka. A jak będziemy sprawdzać, ile czasu zostało nam do końca lekcji, a jak w kalendarzu będziecie sprawdzać, ile dni zostało do waszych urodzin,
Matematyka. Matematyka.
to gdzie jest ta matematyka? Wszędzie. Więc posłuchajcie, zapraszam Was dzisiaj właśnie do takich zajęć z matematyką, ponieważ jutro, jutro jest Dzień Matematyka. Święto matematyki. W niedzielę święto liczby pi. My jeszcze nie znamy liczby pi, ale poznamy.
Dowiemy się.
Więc ja dzisiaj zapraszam Was do tego, żebyście się matematyką bawili, żebyście się z matematyką zaprzyjaźnili, ale żebyście się przede wszystkim matematyki nie, nie bali i matematyki uczyli, bo matematyka jest nam potrzebna każdego dnia.
Tu jedź prosto. No prosto jechać.
Ej, ja już, proszę pana, ja już robię.
No to o, jedziemy, jedziemy. Karol jedzie, Kuba jedzie. Zaraz wam pomogę z kalendarzem, poczekajcie. Przeczytajcie pierw polecenie.
Stój, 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 stój.